Dzień dobry. Mam na imię Rafał i to jest drugi, druga część, drugi odcinek czegoś, co nazwałem Dobrą Nowiną. To seria filmów, która chyba będzie uzupełniała to, co się znajduje na blogu, który gdzieś tam prowadzę, a idea tej serii i w ogóle tych filmów, przepraszam za dodatkowe dźwięki, bo tu moja rodzina się kąpie właśnie, a ja korzystając z chwili właśnie nagrywam ten film. Więc dobra nowina, dlatego że gdzieś tam w sercu czuję taką dużą radość i, i, i potrzebę dzielenia się tą radością i tą, tą dobrą nowiną, którą, która gdzieś objawiła się w moim życiu, którą Bóg objawił w moim życiu, którą tą nowiną zmienił całkowicie moje życie, i której efektem właśnie jest to, że, że, że mam też odwagę o tym mówić, bo nie, nie, nie było to gdzieś tam naturalne dla mnie, ani, ani pewnie też tak do końca nie jest, żeby nagrywać filmy, umieszczać je w sieci. To raczej nie jest mój sposób życia do tej pory. Gdzieś tam wolałem pozostawać w cieniu. Chyba że już musiałem, prowadząc gdzieś tam jakiś, jakąś działalność gospodarczą, wyjść i przemawiać, ale, ale raczej z własnej woli tego bym nie zrobił. To raczej wola Boga, której się poddałem, poddaję w tym momencie, jakby sprawiła, że, że siedzę tutaj przed tą kamerą. I od wczorajszego filmu pojawiło się wiele komentarzy, wiele wspaniałych świadectw, które dostałem i takich głosów, które, które dodały mi odwagi albo jakby pokazały, że, że nieodgadniona jest wola Boga i moc, którą, którą On daje, którą wypełnia nas wszystkich, jeżeli tylko pozwolimy Mu działać, jeżeli pozwolimy Mu nami kierować. Potrafi czynić cuda, pozdrawia, pomaga uzdrawiać rany, które wydawały się nie do uleczenia, pomaga uzdrawiać serca, które wydawały się niemożliwe do, do uleczenia.
I to, co, to, co pojawiło się od wczoraj i, i co, na co chciałem, co myślę, że, że może być istotne w, w takim zrozumieniu darów, które Bóg dla nas przygotował i takich pewnych konsekwencji tego, co się wydarza w momencie, w którym oddajemy Mu swoje życie, a co jest, co stało się moim doświadczeniem i dlatego też pewnie o tym mówię i pewnie mówić też będę, jest to, że mimo tego, iż stwierdzenie, iż oddaję Bogu życie i rezygnuję z tego, co było dla mnie istotne, może być rozumiane jako porzucam życie albo zamykam się w pustelni, jak jeden z moich znajomych do mnie napisał, i co tam pustelniku po tym filmie, co oczywiście jest pewnym takim żartem, bo znamy się dobrze, ale, ale może, może jakby mm, myślenie może w tą stronę iść, to jeszcze raz chciałem powiedzieć, że to w ogóle nie działa w tą stronę. To znaczy może się tak zdarzyć, że jakby wolą Boga dla, dla nas będzie przez chwilę albo docelowo jakby odosobnienie i pogrążenie się w modlitwie, w Bożej obecności, ale w doświadczeniu tej osoby, która będzie żyła bliskością z Bogiem, to będzie życie pełnią życia. Życie w centrum życia, życie wspaniałe, wypełnione radością, spokojem i szczęściem, którego wcześniej, żyjąc i korzystając z uroków świata materialnego, nie była w stanie osiągnąć, jeżeli w tym życiu nie było Boga. Bo Boża obecność nie jest przeciwko jakimkolwiek aspektom życia. Nie ma takich okoliczności czy takich warunków do życia, w której, które stałyby na drodze Bożej obecności. To bardziej nasze podejście i to, co mamy w głowie, i nasze cenienie rzeczy materialnych bardziej od darów ofiarowanych nam przez Boga, jakby sprawia, że, że cierpimy. A kiedy pozwolimy, postawimy nasze priorytety właściwie, czyli, czyli pierwsze miejsce oddamy Bogu, może się okazać, że nic w naszym życiu nie musi się zmienić na zewnątrz. A jednak zmieni się dla nas wszystko.
I w moim doświadczeniu, bo pewnie o tym powinienem głównie mówić i ma to pewnie największą wartość, moje życie zmieniło się w ten sposób, że dopiero teraz żyję prawdziwie. Kiedyś taka analogia mi dzisiaj przyszła, jakby myśląc o, o tym, do czego można porównać zmianę w moim życiu i korzystanie z życia. Kiedyś byłem kierowcą, który prowadził samochód swojego życia, który decydował o tym, czy powinienem, przynajmniej tak mi się wydawało, skręcić w lewo czy w prawo, jechać szybciej czy wolniej. I w związku z tym niewiele rzeczy tak naprawdę, które były za oknem, zauważałem. Po prostu byłem skupiony i skoncentrowany na tym, żeby dojechać do celu. Natomiast teraz, kiedy Bóg jest kierowcą w tym aucie, ja wygodnie siedzę na fotelu pasażera i obserwuję, i korzystam, i jestem w centrum. Jestem wolny. I mam nadzieję, że, no bo chyba tylko taki jest cel tych, tych wszystkich wysiłków albo tego wszystkiego, co, coś, co się dzieje i na blogu, i tutaj. Mam nadzieję, że to zachęci tych, którzy oglądają, do tego, żeby rozważyć to, żeby rozważyć, osądzić to,
Chodź tu jeszcze popsikamy te włosy odżywką i wysuszymy je. Chodź, zamykaj.
jak ustalić priorytety w życiu, jak
No to możesz być księżniczką, możesz mieć
albo ocenić może, albo przyjrzeć się przynajmniej jeszcze raz owocom życia prowadzonym pod dyktando swoich oczekiwań, spełniania swojej woli, wypełniania swoich marzeń.
Ten mały, że
I, i może spróbować rozważyć albo, nie wiem, zaufać Bogu i, i temu, jak życie może wyglądać wtedy, kiedy Jemu powierzymy swoje życie i On będzie nami kierował. I to, co teraz przyszło mi do głowy, to, to nie jest pewnie nowość, to wielokrotnie gdzieś tam pewnie jest wam znane, ale jeżeli są jakieś pytania, wątpliwości, to w Piśmie Świętym, w Nowym Testamencie zwłaszcza, znajdziemy na wszystkie pytania odpowiedzi, więc zachęcam do czytania, do zaglądania tam i do, do szukania odpowiedzi. O właśnie, dzieci już od nas skończyły się kąpać, więc to jest idealny moment na e, zakończenie. Dziękuję bardzo.